Witajcie, kochane dzieciaki. Jak wam minął czas świąt? Mam nadzieję, że odpoczęliście i że mieliście naprawdę dobry czas ze swoimi rodzinami. Słuchajcie, ja mam dla was dzisiaj fragment z Biblii, z listu do Kolosan, 3 rozdział, 17 wiersz. I wszystko, cokolwiek działacie, słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa. Wiecie, przypominając sobie ten moment, kiedy Jezus zmartwychwstał i dwie kobiety szły do grobu, żeby namaścić ciało Jezusa lub obłożyć je ziołami, bo taka była tradycja, tak Żydzi robili. Wiecie, one szły, nie wiedząc, co się wydarzy. One szły, żeby służyć swojemu Panu. I wiecie, nie zrobił tego Piotr, nie zrobił tego Jan, nie zrobił tego nikt inny. I wiecie, co by było, gdyby w trakcie drogi zmieniły zdanie? Gdyby stwierdziły, ach, ja już jestem zmęczona, bo ja zawsze muszę tu coś robić, a czemu nie robi tego ktoś inny, bo ja zawsze muszę ustępować, bo ja muszę, bo to zawsze ja, ja, ja. Znacie coś takiego ze swojego życia? Wiecie, one idąc, nie narzekały na sytuację, w której są, nie narzekały, że coś muszą zrobić. One bardzo chciały coś zrobić dla swojego Pana, dla swojego Mistrza. I wiecie, gdyby one nie poszły, to nie przeżyłyby najcudowniejszej rzeczy w swoim życiu. Nie byłyby tymi, które pierwsze spotykają Jezusa po zmartwychwstaniu. I wiecie, ta historia bardzo mnie zachęca do tego, żeby być wiernym w czynieniu dobrze, żeby być wiernym w służeniu Panu Bogu, bo nigdy nie wiem, co się wydarzy. Nigdy nie wiem, czy robiąc te wszystkie małe rzeczy, nie dokonuje się właśnie wielka rzecz. I ja wiem, że czasem jest tak, że coś robimy i wydaje nam się, że nikt tego nie zauważa, że się staramy, a nikt nas nie pochwali, nikt nas nie nagrodzi. Ale wiecie, róbmy tak dalej. Bądźmy wierni w tych wszystkich rzeczach. Nie poddawajmy się, bo wierzę w to, że Pan Bóg jest blisko nas i nagroda u Niego przewyższa każdą inną nagrodę. To taka cudowna zachęta na ten dzisiejszy dzień. Błogosławię Was z całego serca, przytulam mocno, mocno. Trzymajcie się, kochane dzieciaki, z Panem Bogiem. Pa!